Witam Was serdecznie. W tym filmiku chciałabym Wam pokazać, jak zrobić taki oto fajny splot wachlarze. Tak on wygląda. Jest złożony z wielu takich małych wachlarzyków. Ten splot można wykorzystać do kocy, a także zrobić serwetki. Jak go wykonać, już pokazuję. Otóż najpierw robię taki przykładowy łańcuszek. Najważniejsze jest, żeby ten łańcuszek był mnożony zawsze przez cztery, ponieważ każdy ten oto wachlarzyk to są cztery oczka, plus na koniec jedno oczko. Więc ja zrobię tutaj taki tylko wzór z szesnastu, z szesnastu oczek plus jeden, czyli w sumie siedemnaście. Mam już tutaj zrobionych siedemnaście oczek łańcuszka i teraz rozpoczynam pierwszy rząd. Każdy tutaj ten wachlarzyk to są słupki. Pierwszym zawsze naszym słupkiem jest łańcuszek z, z trzech oczek. Tak więc robię pierwszy słupek teraz, który zrobię, nabieram nitkę, wbijam szydełko w czwarte oczko od y, szydełka. jeden, dwa, trzy, cztery, czyli w to oczko wbijam szydełko i robię, przeciągam, chwytam włóczkę, przeciągam pod szydełkiem, pod oczkiem włóczkę, mam trzy pętelki. Znowu chwytam włóczkę, przeciągam przez dwie pierwsze pętelki, chwytam włóczkę, przeciągam przez dwie kolejne pętelki. Mam już zrobiony jeden słupek. Teraz jeszcze muszę zrobić trzy słupki w tym samym oczku, czyli znowu nabieram włóczkę, wbijam się w to samo oczko, w którym przed chwilą zrobiłam słupek i robię kolejny słupek. Drugi słupek, teraz trzeci słupek, znowu nabieram włóczkę na szydełko, wbijam się w to samo oczko, robię słupek i jeszcze jeden, czwarty słupek, znowu nabieram włóczkę, chwytam oczko, szydeł, prze, przekładam szydełko przez oczko i znowu przekładam włóczkę pod oczkiem i przez dwie pętelki i dwie kolejne. Teraz zrobię, będę z, teraz ominę trzy oczka, jeden, dwa, trzy i wbiję się w czwarte oczko i zrobię oczko ścisłe, czyli biorę włóczkę, chwytam, przeciągam przez oczko i od razu przez pętelkę. Tu już mam właśnie zrobiony teraz mój pierwszy jeden wachlarzyk, pierwszy wachlarzyk. I teraz robię trzy oczka łańcuszka, czyli tak jakby pierwszy mój słupek. Jeden, dwa, trzy. I teraz znowu w tym oczku nad tym łańcuszkiem zrobię jeszcze cztery słupki. Czyli znowu wbijam się w to samo oczko i robię jeden słupek w tym samym oczku, drugi, znowu w tym samym oczku trzeci i w tym samym oczku czwarty. Mam już cztery słupki zrobione. I znowu omijam trzy oczka. Jeden, dwa, trzy i wbijam się w czwarte i robię oczko tylko ścisłe. I teraz znowu robię trzy oczka łańcuszka. Jeden, dwa, trzy. I w tym samym oczku nad łańcuszkiem znowu robię cztery słupki. W tym samym oczku nad łańcuszkiem. Jeden, dwa, trzy i cztery. I teraz znowu omijam trzy oczka. Jeden, dwa, trzy i wbijam się w czwarte. Wbijam się w czwarte i robię oczko ścisłe. Mam tu już ten mój pierwszy rząd wachlarzyków. I teraz jak zaczynamy kole- wszystkie rzędy, to znaczy kolejne rzędy drugiego, kolejne rzędy, zaczynam następująco, że robię pięć oczek łańcuszka. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Przekręcam robótkę i teraz robię cztery słupki w czwartym oczku od łańcuszka, czyli jeden, dwa, trzy, cztery. Nabieram włóczkę i znowu jeden, dwa, trzy, cztery. Wbijam się w to czwarte oczko łańcuszka i tu w tym oczku teraz zrobię cztery słupki. jeden, dwa, trzy, cztery. Następnie ten wachlarzyk teraz łączę z tym wachlarzykiem. Tu w, w oczku, w pierwszym tym, w tym słupku, co robiłam trzy pierw trzy, trzy oczka łańcuszka, to nad tym właśnie oczkiem, tu nad tym łańcuszkiem, tam gdzie w trzecim oczku, jeden, dwa, trzy. Teraz wbijam się w to trzecie oczko. Okay. Się w trzecie oczko wbijam i robię oczko ścisłe. Czyli pod oczkiem i od razu pod pętelką. Teraz znowu trzy oczka łańcuszka, jeden, dwa, trzy i znowu w tym teraz oczku, gdzie zrobiłam oczko ścisłe, nad tym łańcuszkiem robię cztery słupki. Czyli znowu się wbijam w to oczko i robię cztery słupki. Jeden, dwa, trzy i cztery. I znowu ten wachlarzyk łączę z tym, tu nad, w oczku, nad tym pierwszym słupkiem, który zrobiłam, nad tymi y, łańcuszkami. Tu mam jedno oczko, drugie i trzecie. W to trzecie się wbijam tu na górze i znowu robię oczko ścisłe. I znowu powtarzam. Trzy oczka łańcuszka, jeden, dwa, trzy. I znowu tu w tym samym oczku, gdzie teraz robiłam oczko ścisłe, czyli nad tym oczkiem pod łańcuszkiem, robię cztery słupki. Jeden, dwa, trzy i ostatni, czwarty. I ten wachlarzyk łączę znowu tutaj z pierwszym, tu pierwsze oczko, co było jeden, dwa, jeden, dwa, trzy, z pierwszym słupkiem, oczkiem ścisłym. W tej chwili już mam drugi rząd zrobiony. Trzeci rząd, tak jak już wcześniej wspomniałam, że tak jak już się wszystkie kolejne rzędy zaczynają, jest pięć oczek łańcuszka, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, przekręcam robótkę i znowu w czwartym oczku od szydełka robię cztery słupki, czyli jeden, dwa, trzy i tu cztery, czwarte oczko od łańcuszka i robię cztery słupki.
I znowu, tak jak w poprzednim rzędzie, ten wachlarzyk łączę z tym poprzednim rzędzie. Nad tutaj, nad tym słupkiem, gdzie robiłam, na tym pierwszym słupkiem, czyli tym łańcuszkiem, jeden, dwa, trzy, w trzecim oczku od góry, od dołu, oczkiem ścisłym i znowu trzy oczka łańcuszka i w tym samym oczku, gdzie zrobiłam oczko ścisłe, teraz robię jeszcze cztery słupki. I łączę znowu z poprzednim wachlarzykiem. I mam już takim sposobem zrobione trzy rzędy. I znowu kolejny rząd rozpoczynam od zrobienia pięciu oczek łańcuszka i powtarzam tak samo wszystkie rzędy po kolei, aż w końcu powstaje mi taki oto fajny wzór.